Hi, I'm Maria Pappas, Cook County Treasurer. I'm here to talk to you today about what to do if your property taxes were sold at the twenty twenty-two sale.
Gdy podatki od nieruchomości nie zostaną zapłacone zgodnie z prawem stanu Illinois, są sprzedawane podczas corocznej sprzedaży podatków. To nie oznacza, że Twoja nieruchomość została sprzedana, tylko że osoba trzecia zapłaciła Twój podatek i nałożyła zabezpieczenie hipoteczne na Twoją nieruchomość. Ale nie panikuj, nadal masz czas, aby działać i odzyskać kontrolę nad swoją nieruchomością. Oto co musisz zrobić. Poproś o rachunek kwoty wykupu Estimate of Redemption w biurze sekretarza powiatu Cook. Ten dokument pokaże Ci dokładnie, ile musisz zapłacić. Wykup swoje podatki, czyli spłać dług u nabywcy podatków, wliczając odsetki i opłaty. Pamiętaj, że płatność musi być dokonana jednorazowo w całości. W przypadku nieruchomości mieszkalnych masz na wykupienie dwa i pół roku. W przypadku nieruchomości komercyjnych okres ten wynosi około roku. Po tym czasie nabywca podatków może zwrócić się do sądu o przejęcie aktów własności do Twojej nieruchomości. Jeżeli nie jesteś w stanie wykupić swoich podatków, zastanów się nad konsultacją z prawnikiem, aby znaleźć inne rozwiązanie dla swojej sytuacji. Bądź na bieżąco i podejmij kroki, aby chronić swoją nieruchomość. Jesteśmy tu, by Ci pomóc. Odwiedź stronę cook county treasurer kropka com, aby uzyskać więcej informacji.